Otrzymuje Centralne Muzeum Jeńców Wojennych w Łambinowicach Opolu za Po wojnie obóz pracy w Łambinowicach. Wyróżnienie w kategorii przedsięwzięcia o tematyce martyrologicznej otrzymuje również Muzeum Stutthof w Sztutowie za wystawę Żydzi w KL Stutthof.
Proszę Państwa, jeżeli tak jak wspominała pani minister, w polskim muzealnictwie dokonuje się głęboka przemiana w koncepcji organizacji wystaw, podejściu, tematyce, sposobach, to ten obszar, który tutaj został nazwany jako przedsięwzięcie o tematyce martyrologicznej, bo to trudno w ogóle ująć w jakiejś terminologii, prawda, ze względu na delikatność tej tematyki, to właśnie w tym obszarze, w tym polu muzealnictwa dokonały się w ostatnich latach chyba najbardziej radykalne zmiany, najgłębsze, najciekawsze inicjatywy, które pokazują, jak można inaczej spojrzeć na te tragiczne rzeczy, jak można pokazać także kontekst instytucji, tej specyficznej instytucji, w miejscu, w którym ona funkcjonuje i to, co ona jest w stanie współcześnie dla tej społeczności zrobić. Nagrodę w tej kategorii otrzymuje wystawa Wyrwa w pamięci.